Witam wszystkich serdecznie. Dawno nie było filmiku z mojego warsztatu, filmiku tego typu, ale pewnie osoby, które oglądają mój kanał, wiedzą, że pracuję nad czymś wyjątkowym, całkiem z innej dziedziny niż rower elektryczny, aczkolwiek mają te projekty ze sobą dużo wspólnego. Ale jest to całkiem inna dziedzina, dlatego chciałem Wam dzisiaj pokrótce powiedzieć mniej więcej, na czym polega ten projekt, co to jest za projekt i przede wszystkim na jakim jestem etapie tego projektu. Także chciałem Wam pokazać akumulatory. Są to 4 akumulatory wysokoprądowe. Każdy akumulator jest wyposażony w woltomierz, w złącza XT90. To są dwa złącza, ale traktowane jako jedno. Te dwa złącza są do ładowania ładowarką iMAX B6, to jest ładowarka procesorowa, ale tu są dwa takie wejścia wysokoprądowe, dlatego zastosowałem dwa wejścia XT90, ponieważ będą to duże, duże prądy. Natomiast z tej strony jest wejście do zwykłej, normalnej ładowarki. Każdy z tych akumulatorów wyposażony jest w coś takiego, w takie cudeńko. Jest to balanser pojemnościowy. To jest akurat 1216S, ponieważ ten akumulator to jest 12S 15P, czyli jest 12 cel po 15 ogniw. Ogniwa są wysokoprądowe. Pojemność jednego akumulatora to jest 40 amperogodzin, natomiast wydajność tego akumulatora to jest ponad 550 amper. Bezpiecznego chyba 320, jak się nie mylę, no coś w tym stylu. A więc to jest jeden element. Akumulatory są naprawdę solidnie zrobione. Naprawdę. Także one muszą wytrzymać pobór prądu 280 amper ciągłego. Natomiast tyle nie będzie. Oczywiście 280 amper to jest w piku, ale tyle przez cały czas nie będzie. A co będzie ciągło te 280 amper? Takie silniki, są to silniki lotnicze. Moc tego silnika to jest 7 kW.
Wszystkie silniki były przeze mnie przewinięte, natomiast opracowanie nawoju do tego silnika zajęło mi to dość dużo czasu, ponieważ oryginalny nawój był zbyt słaby. Te silniki nie miały takiej wydajności, jak ja potrzebowałem. Więc teraz jeden silnik potrafi osiągnąć około 30 kg ciągu, a uzyskałem na dwóch silnikach ponad 50 kg, więc na jednym ramieniu będą dwa silniki i dwa śmigła. Czyli jedno ramię będzie miało wyporność ponad 50 kg. Wyporność z czego? No właśnie. I zaraz Wam pokażę z czego. Proszę bardzo. Następne cudeńko jest to śmigło. To śmigło ma metr i 2 centymetry, czyli to jest potężna, potężna maszyna będzie z tego. A o czym mówię? O dużym, naprawdę dużym dronie. Ja mówię, że to będzie dron pasażerski, natomiast dron i pasażerski podobno się wyklucza. Tomasz Taban, polski inżynier, zbudował takiego drona. Jackson One się nazywa. Była to moja inspiracja, nie tylko może jego projekt, jego dron, ale podobne też. Także, no właśnie. Także należy realizować swoje marzenia. No właśnie. Podobno dla marzeń warto żyć i dla spełnienia tych marzeń. Jest dużo chłopaków na YouTube, którzy są totalnie zakręceni, którzy mają własną pasję. Właśnie chodzi o tą pasję, żeby być pozytywnie zakręconym. Widzę taką radość w ich oczach. To ich nakręca, tak samo jak mnie. Ten projekt jest całkowicie obmyślony, zaprojektowany i wykonuję go własnymi rękoma. Właśnie to sprawia mi największą radość. Mówią, że to właśnie droga się liczy, że to właśnie droga jest najważniejsza.
Natomiast dojście do celu oczywiście też, z tym, że realizowanie tego celu jest niesamowicie nakręcające i podniecające w pewien sposób. Mi to sprawia totalną, totalną radość. Chociaż lubię przełamywać pewne bariery, lubię jakby pokonywać całe życie, pokonywałem samego siebie. Teraz też od niedawna, to znaczy no już drugi sezon w zasadzie, ale to od niedawna zacząłem morsować. Jest to totalne wyjście ze swojej strefy komfortu, aczkolwiek przynosi niesamowitą radość. I chciałem wam powiedzieć, że ogólnie organizm bardzo, bardzo pozytywnie odbiera właśnie to zimno. To zimno leczy, od środka leczy. Ja się czuję dużo lepiej niż wcześniej, naprawdę. I czuję dużo więcej energii. Natomiast chciałem wam powiedzieć, że to jest chyba ważne, żeby mieć w życiu jakiś cel. I ważne również to, żeby mieć w życiu taką pasję, coś, co będzie nam sprawiać niesamowitą radość i dawać chęć do tego życia, do realizowania swoich celi i swoich marzeń. To jest naprawdę, naprawdę potężny kop. Pomijając używki jak alkohol, narkotyki, papierosy i tak dalej, to jest zdrowy nałóg, właśnie ta pasja, jakakolwiek pasja. Czy to będą ryby, czy jakieś wycieczki, czy wspinaczka po górach, jazda na nartach, jakakolwiek. Ale ona nam właśnie daje kopa. Moja jest akurat taka. <laughs> I to mi sprawia radość. Chociaż nie tylko to, bo dużo rzeczy lubię, nie? Ale to chyba tak najbardziej. Także pozdrawiam wszystkich, którzy mają tą pasję, a jest dużo, dużo ludzi na YouTube, którzy nakręcają swoje filmiki i którzy właśnie mają w oczach tą radość i tą taką niesamowitą pasję w sobie, którą realizują oczywiście. No i właśnie ich pozdrawiam. I myślę, że też się zaliczam do grona tych ludzi. Także na dzisiaj byłoby to wszystko. Dziękuję za uwagę, za obejrzenie tego mojego filmiku. No i co? No i zapraszam do następnych tego typu filmików i do następnego etapu tego projektu. Do zobaczenia.